Chciałem wywołać jeden temat cytowania nas w mediach, bo dzisiaj, mówiąc szczerze, wkurzył mnie Polsat Sport. Możecie teraz sobie zobaczyć na ekranie fragment artykułu z Polsatu Sport. Tu są przepisane wypowiedzi Ignaczaka z Hejt Parku, a jako źródło podany Onet.
Z Hejt Parku.
Onet z kolei przepisał je od nas z Hejt Parku i podał źródło. Natomiast Polsat udaje, że my nie istniejemy. Moim zdaniem jest to śmieszne. Jeśli udajecie, że nie istniejemy, to nie podawajcie dalej fragmentów naszych programów z innym, zmienionym źródłem, bo to jest po prostu chamstwo, zwłaszcza że jestem w 100% przekonany, że dobrze wiedzieli, jakie było pierwotne źródło tych wypowiedzi, tylko po prostu, żeby zagrać nam na nosie, udają, że to nie my. Dla mnie to jest zwykła kradzież.
Słuchaj, napisał tekst Marcin Lepa i z tego, co ja się orientuję, to akurat podał źródło kanał sportowy, natomiast zostało to zmienione. Tam generalnie ja się miałem do tego nie odnosić, bo to są dla mnie takie sprawy dosyć osobiste i szczególnie trudne, ale jest człowiek, który się nazywa Rafał Szafran.
To czyli poniżej pasa. Słabe.
No generalnie myślę, żeby się nadawał do pracy w czasach, powiedziałbym, głębokiego PRL-u, bo mógłby pracować w departamencie albo cenzury, albo propagandy. Ja pamiętam, że po gali FFF w grudniu, kiedy zaczęło się całe to ze mną zamieszanie, to młodzi dziennikarze postanowili zrobić taki reportaż o przyjaźni mojej i Piotrka Świerczewskiego, ponieważ stałem w narożniku Piotrka Świerczewskiego. Byli z nami cały czas, przed walką, podczas walki, po walce zrobiliśmy fajny materiał. No generalnie ten materiał nigdy nie ujrzał światła dziennego, bo został zablokowany i potem się pojawiło po 20 latach mojej pracy ban na nazwisko Borek w portalu, że nie można było mnie cytować, że mimo, że chyba moje nazwisko się dalej tam przyzwoicie klika na wszystkich innych stronach od sport.pl, WP, Onetu poczynając, no to zrobił się ban na moje nazwisko, bo takie zarządzenie wprowadził, nie wiem, czy sam podjął taką decyzję, czy ktoś mu to kazał, pan Rafał Szafran. No generalnie wydaje mi się, że dziennikarz żaden, żołnierz, przepisywacz i taki, powiedziałbym, prokurent redakcyjny, który wyrzucił ten materiał z moim udziałem, który generalnie wprowadził ten ban.
Czyli są zapisy na
Z tego co wiem, to też on zmienił ten zapis właśnie z kanału sportowego na cytowanie Onetu.
w pierwotnym artykule tego.
Tak, wczoraj powstało wideo z Karoliną Owczarz, która dzisiaj o 22 prowadzi w Polsacie Otwartym program Tylko Jeden, finał tego programu produkowanego przez Macieja Kawulskiego.
Mhm.
Pojawił się z nią wywiad na stronie Polsatu Sport i też zniknął, bo być może Karolina też komuś nie pasowała. No także aha, powiem wam więcej. Jak podałem informację o transferze Kamila Grosickiego z Hull City do West Bromwich, No to też nie można było tego zacytować w Polsacie Sport.pl, bo wszystkie strony w Polsce cytowały, ale Polsat Sport.pl czekał, aż to napiszą zagraniczne agencje, żeby nie cytować Mateusza Borka z jego Twittera. Także panie Szafran, trzeba się czasami zastanowić, bo generalnie chyba najważniejsze to umieć wstać rano i spojrzeć w lustro, no ale może nie każdy żyje z takimi wartościami i spuśćmy kurtynę już.
Panie Szafran, są dwie możliwości. Albo nie korzystacie z naszej pracy i po prostu nie nabijacie sobie klików na artykułach, które tworzycie na podstawie naszej pracy, albo to robicie, tworzycie artykuły, zarabiacie na tym pieniądze, ale podajecie źródło takie, jakie ono jest naprawdę. A jak pan się chce bawić w ciuciu babkę, no to jest to żałosne.
Nie, no generalnie ja do niego napisałem już kiedyś SMS-y i mu powiedziałem, człowieku, masz 50 lat i jakieś twoje tłumaczenia, że ktoś ci kazał, to mnie w ogóle nie interesują, bo ty masz 50 lat i całe życie będziesz się tłumaczył, że ktoś sobie tego życzy, albo ktoś ci kazał, albo ktoś nie pozwala, no to współczuję. No nie chciałbym mieć 50 lat i się komuś tłumaczyć, dlaczego coś napisałem albo coś musiałem wyrzucić.
A ja pamiętam czasy, kiedy taki zapis był na weszło.com czy weszło.pl. Pamiętasz, że w wielu mediach się pojawiało, jak napisał jeden z portali czy coś takiego, to jest takie... Znaczy ja chcę powiedzieć tak, że kiedy ja miałem jakiś wpływ na media...
Ale wiesz co, ale ja już wolę jeden z portali niż źródło nieprawdziwe, no bo Onet nie był źródłem tej wiadomości.
Tak, to tak czekanie, aż ktoś inny zacytuje, żeby powołać się na tego kogoś innego, to jest przykre. Ja zawsze, kiedy ja miałem wpływ na media, zawsze źródło było ważne, a też i różne tutaj portale mają swoje filozofie, natomiast czy w sport.pl, czy w przegląd sportowy.pl zawsze dawaliśmy też link, no bo to jest taka jakby zapłata za tego, jeśli się korzysta z czegoś tak obficie.
Znaczy ja to już nawet bym nie chciał, żeby kiedykolwiek mnie pan Szafran miał gdziekolwiek pracując cytować. O, to jest taka moja prośba. Jak możesz, wykreśl mój numer i nigdy już mnie nigdzie nie cytuj.
Wytniemy sobie to, będzie
Dobrze, jedziemy dalej.
Jedziemy dalej.
się tak działo w kanale sportowym Ekstra.
Tak.